Mówienie, że rząd będzie sparaliżowany tylko dlatego, że prezydent będzie z innej opcji, to jest odrzucanie możliwości dialogu. I to jest droga donikąd, bo jeżeli będziemy mieli rządy całkowicie kon- kontrolowane przez jedną partię polityczną, która jest pewnym monolitem, bo zarządza partią dosłownie kilka osób, trzy, cztery osoby, które o wszystkim decydują. I te trzy, cztery osoby będą decydowały o tym, co wszystkim, co się dzieje w państwie. A jeżeli jeszcze dodamy, że te trzy, cztery osoby są bardzo silnie związane z biurokracją brukselską, to tak naprawdę tra- tracimy kontrolę nad państwem. I z drugiej strony, jeżeli będziemy mieli ten zabetonowany elektorat, który jest strasznie antyeuropejski i prowadzi do wiecznie do konfrontacji, nigdy nie znajdziemy wspólnego pola. Ta, ta polaryzacja będzie się pogłębiała. Relacje i ściganie nawzajem siebie przez prokuraturę będą coraz gorsze i te napięcia będą coraz gorsze, a przez to zaufanie opinii publicznej do państwa będzie coraz słabsze.